Witam pięknie i serdecznie, kochani, wszystkich na, słuchajcie, takim czytanku. E, mamy luty, tak? Zaczynamy za chwilę luty. <clears throat> Pomyślałam sobie, że zobaczmy sobie, tak jak to nieraz robiliśmy w innych miesiącach, e, sytuację pod tytułem jak mm, potoczą się miłości, związki, wasze uczucia w tym miesiącu. I rozłożymy sobie, kochani, to dla każdego znaku zodiaku. <clears throat> Zobaczymy może po dwie karty, może po jednej, w zależności od tego po prostu jak te karty nam się tutaj poukładają, ale po prostu polecimy sobie jak z kartą dnia mniej więcej w takiej właśnie opcji, żeby zobaczyć, co ta miłość, uczucia, związki w miesiącu lutym u każdego znaku zodiaku może, mogą się przedstawiać, tak? No i moi kochani, lecimy z koksem, lecimy z koksem. Osóbki, które czekają za horoskopami, kochani, dzisiaj będą już wysyłki do pierwszych osób, horoskopy są gotowe. To tak na marginesie na cały rok, tutaj mówię do osób, które sobie to pozamawiały, więc są już gotowe do wysyłki. Już pierwsza partie poleciały wczoraj, a dzisiaj będzie wysyłka kolejnych, więc tutaj te osoby, które jeszcze ich nie otrzymały, od razu nadmieniam, że mogą dzisiaj spodziewać się owych horoskopów. A my tutaj, kochani, lecimy z koksem i jedziemy po kolei. Baranek. Uczucia, miłość, miesiąc luty. Zobaczmy, co u baranów w miesiącu lutym w miłości. Kochani, u Was jakieś faktycznie, słuchajcie, niejasności, nieklarowności. Mamy kartę Księżyca, która bardzo mocno nam tutaj podkreśla taki stan bardzo dużej tęsknoty za czymś. E, możecie przeogromnie tęsknić za kimś, za uczuciem w ogóle, bo być może są tutaj też takie osoby, które są singlami zwyczajnie i po prostu, no nie wiem, brakuje im drugiej połówki i mogą odczuwać taką nostalgię bardzo dużą, mocną, czy też w ogóle tęsknotę za tym, żeby kogoś kochać albo kogoś posiadać, tak? Mogą mieć, odczuwać taki stan, w którym dlaczego ja nikogo nie mam. Ale te osoby, które są w związkach, kochani, no to ewidentnie jest to karta tęsknoty, być może za tą osobą, być może jesteście od siebie zbyt oddale, oddalone czy oddaleni i też tym samym po prostu macie takie po prostu poczucie braku ciepła od tej drugiej osoby, czy też w ogóle braku tej osoby. Słuchajcie, karta również jakichś lęków i strachów. Być może jesteście pod wpływem jakiegoś niepokoju, który bardzo mocno tutaj jakby jest uwypuklony, tak, bo pokazuje jednak mimo wszystko taką sytuację, w której ta dana osoba, czyli wy, no nie jesteście zbyt bardzo entuzjastycznie nastawieni do czegokolwiek. Wy jesteście w takiej jakby sytuacji, w której jest Wam ciężko i źle, <clears throat> tak? Możecie odczuwać taki lęk, strach, obawy, ale również, słuchajcie, jakieś nieklarowności i niejasności w relacjach, czyli no nie wiem, o co tu może chodzić, ale być może są jakieś sprawy poukrywane, albo takie, które Wy nawet sami możecie mieć jakiś mętlik w głowie, jakąś taką sytuację, w której no Wy zwyczajnie widzicie, że jest coś nie halo, coś jest po prostu zbyt za bardzo owiane, powiedzmy, dozą tajemnicy i Wy nie wiecie, co o tym wszystkim sądzić i myśleć. Więc Wasz stan taki, powiedziałabym, bardzo nostalgiczny, bardzo pozamykany, bardzo przytłumiony, wręcz z tendencją do tęsknoty u baranów. Zobaczmy wobec tego, co u byka, czyli byczek w lutym i relacje, związki.
Słuchajcie, u Was nieco inaczej, dlatego że karta pokazująca tutaj nam się dla Was, kochani, pokazuje sytuację, że będzie sporo się działo, to znaczy to taka, to znaczy sporo, przepraszam, to nie jest buław, ok, mamy monetę. Dużo, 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 słuchajcie, wiedzy, informacji, wymiany zdań, wiadomości, tak bym to ujęła. Duże skoncentrowanie się na tym, żeby coś być może budować. Nazwę to tak, bo giermek monet jest to karta przeważnie, słuchajcie, ucznia, jest to karta wiedzy, karta informacji, być może będziecie tutaj zbierać jakąś informację, załóżmy o, o Was, czy też tudzież no, o Was, o ile y, oczywiście tutaj jesteście w pewien sposób, y, no nie wiem, jak to, jak to powiedzieć, bo oczywiście jeżeli jest jakiś związek, tak, no to nie zbieramy informacji czy wiedzy o czymś, ale czasami też i tak bywa, kochani, że być może doinformowujecie się w jakichś tam zakresach po to, żeby coś razem zbudować, stworzyć. Ale generalnie, słuchajcie, giermek monet to jest karta również takiej wiedzy, informacji, być może wymiany zdań pomiędzy Wami, być może jakiejś takiej sytuacji, że Wy będziecie wspólnie bardzo dużo dyskutować, tak? Czyli taki miesiąc, powiedziałabym, owiany taką dozą troszeczkę mm, wiadomościową, czy też informacyjną, budującą, załóżmy poprzez te informacje coś tam. I tutaj dla byków dołożę jeszcze jedną kartę, ponieważ no to jest taka karta, właśnie tak jak powiedziałabym, skupienia się na rozmowach, ale jednocześnie mówiąca też być może o jakichś informacjach, które tyczą się Was i będą Wam w czymś pomocne. Co ten giermek monet nam tutaj chce pokazać? Słuchajcie, i te informacje, ta wiedza mogą tyczyć się tak naprawdę, słuchajcie, jakichś decyzji, które trudno jest podjąć. Mamy, słuchajcie, kartę dwójki mieczy, która pokazuje nam stan, w którym ktoś wie, że trzeba w końcu coś zrobić. Jest ta osoba tak naprawdę, która nie widzi pewnych rzeczy, ma, ma przesłonięte oczy, słuchajcie. Dodatkowo może mieć taką sytuację chaosu w głowie troszeczkę, bo te kruki, które tu latają nad głową tej, tej osoby, słuchajcie, no ewidentnie, słuchajcie, przeszkadzają jej w takim normalnym myśleniu. Ona nie jest w stanie, ta osoba, klarownie coś podjąć, jakichś klarownych decyzji, a też tym samym wiele spraw nie widzi, bo być może zbyt wiele informacji w tej karcie dociera do jej głowy i jest po prostu chaos. Jest, jest też dużo cierpienia przy tym, bo moi kochani, ta osoba chciałaby się z tego wyzwolić. To nie jest tak, że ktoś po prostu czegoś nie chce. On po prostu może być w takiej fazie, w której jedno z Was oczywiście, albo nawet wyrazem, w której przeogromnie, że tak powiem, chcieli się, chcielibyście się z tego wyzwolić. I ja mam taką, takie wrażenie, że po prostu zwyczajnie może być ta trudność właśnie w tym, żeby tego dokonać, bo jest za dużo chaosu. Ale moi kochani, z uwagi na to, że to jest druga karta, tak, dołożona, czytajmy to w ten sposób, że te informacje i ta wiedza być może się uporządkują, bo, bo faktycznie do tej pory jest zbyt wielki chaos w podjęciu tych decyzji, tak? Dobra, co u bliźniąt?
<clears throat> Bardzo pięknie, jeżeli rozmawiamy na temat uczuć czy związków, no mamy kartę typowo kielichową, a więc kartę mówiącą o tym, o dawaniu tej, tej, tego ciepła, tej miłości, tego, tej, tej troski, tej opieki, wrażliwości, empatii. Kochani, wszystkiego, co tyczy się miłości, tak? Wszelkich stanów, które w, no, pod słowem definicji, definicji miłość funkcjonują. Również tęsknota, słuchajcie, a więc ci też z Was, podobnie jak tutaj jak barany, którzy gdzieś tam powiedzmy fizycznie nie mogą zbyt często być ze sobą albo są w oddaleniu, również w miesiącu lutym mogą odczuwać stan takiej tęsknoty za tą drugą osobą i takiego, wiecie, no po prostu, a, no niech już przyjedzie i w ogóle, i w ogóle te serducho może bardzo mocno tutaj Wam, że tak powiem, doskwierać. Ale ogólnie stan przepełnienia miłością, czyli jeżeli jesteście razem, mieszkacie razem, żyjecie razem, spotykacie się, kochani, nie ma w ogóle dwóch zdań, żeby była jakaś sytuacja, no powiedziałabym takiego gnoju, wiecie, no nic takiego nie będzie, tak? Jest to taka, taka sytuacja, w której jest ta miłość, jest dawka tej miłości odpowiednia, bo królowa kielichów po prostu kocha całym sercem. I jednym słowem po prostu ta miłość tutaj u bliźniąt pojawia się bardzo pięknie, czyli miesiąc luty rewelacyjny. Co u raków? A raczki, kochani, słuchajcie, przyjmują taką pozycję wyznaczania granic. O, no słuchajcie, być może ktoś coś przeskrobie, być może, kurczę, jest jakaś sytuacja u co niektórych raków, że nie będą chciały zbyt bardzo, żeby ktoś, że tak powiem, podszedł albo, że tak powiem, gmerał paluchami nie tam, gdzie trzeba. Z jakichś pewnych przyczyn, nie wiem, nie wnikam. Ale jest to taka sytuacja bardzo mocnego pilnowania pewnych, pewnego rodzaju właśnie granic, które raki mogą zacząć wytyczać, albo też wy między sobą w związku. Słuchaj stary, nie przeholuj przypadkiem sprawy, bo będzie lipa, tak? Ja nie dam sobie, że tak powiem, sobie szkodzić, czy też tudzież w jakikolwiek sposób zbyt bardzo do siebie podchodzić. A więc wyznaczamy granice, których bardzo sztywno będziecie się trzymać, słuchajcie. Być może pewnych zasad w związku, tak? Bo to nie o to chodzi, że wy nie będziecie pozwalali partnerowi na podejście, ale być może wy oboje będziecie wyznaczali zasady w związku i bardzo dobrze, bo te zasady są czasami bardzo potrzebne, czyli takie jasne, klarowne jakieś sprawy, które zwyczajnie no, trzeba tutaj ewidentnie postawić mm, pod dyskusję i je po prostu poustalać, tak? Również taka karta niepoddawania się w czymś, więc jeżeli na przykład jest jakaś taka sytuacja, że coś gdzieś u co niektórych raków jest jakiś taki związek, w którym no kurczę, jest ciężko, lipnie i w ogóle, i w ogóle, to wy jeszcze w lutym znajdujecie siłę na to, żeby obronić, żeby, żeby nie poddawać się, tak, żeby stać twardo przy tym wszystkim, pomimo zmęczenia, bo być może co niektórzy będziecie już mieli tego serdecznie dosyć, ale zwyczajnie tą siłę odnajdziecie i będziecie pilnować ostro tego, o co walczycie. Więc też taka sytuacja u raków może się pokazać. No to co w takim układzie u lwów? U lwów, słuchajcie, bardzo dobra passa. <laughs> Słuchajcie, jeżeli byśmy tutaj, nie, nie byłoby to czytanie na miłość, no to powiedziałabym szansę na fajne zarobki, fajną pracę, ale generalnie, słuchajcie, bardzo poważne decyzje związkowe, tak? Jakieś otwarcie się nowych możliwości, ale takich powiedziałabym na skalę naprawdę czegoś stałego, bardzo dobrego, owocującego w coś, tak? Co niektórzy mogą się zaręczać. To też tak na marginesie powiem, czyli może ktoś do kogoś przyjść z, z bardzo poważną deklaracją, słuchaj, może wyjdziesz za mnie za mąż, tak? Oczywiście w drugą stronę też, bo kobiety też takie rzeczy robią, więc oczywiście to działa w dwie strony.
Ale moi kochani, również poważne decyzje związkowe, nie wiem, zakup mieszkania, budowa domu, a słuchajcie, nie wiem, wyjazd, przeprowadzka, nie wiem, zamieszkaj ze mną, czy cokolwiek, tak? Bardzo poważne deklaracje, poważne plany, które mogą w danych związkach lwów się po prostu pojawić, które naprawdę będą owocujące, dające Wam lepszą perspektywę, więc cokolwiek byście sobie tutaj w miesiącu lutym nie poustalali, drogie lwy, będzie to miało fajny wydźwięk. No to co u panny w miesiącu lutym? Świetnie. Karta gwiazdy. Kochani, jest to karta spełnienia życzeń i marzeń, karta olśnień różnego rodzaju, karta zapłodnień, od razu to podkreślę, bo bardzo często to są zarodki, więc co niektórzy z Was w te ciąże mogą pozachodzić, bądź też trudno, krótko mówiąc, zostać zapłodnione, haha. Ale karta spełnienia marzeń, kochani, życzeń. Powinniście, że tak powiem, bardzo się mocno cieszyć z tego, co dzieje się w Waszych relacjach i związkach, bo to będzie takie wow, wszystko się układa tak jak chcę, trala, trala, tak? I też tym samym po prostu będziecie mieć poczucie radości, szczęścia, spełnienia, wasze wła-, spełnienia Waszych własnych życzeń, bo te życzenia mogą zacząć się spełniać, układać się, te związki mogą tak, jakbyście tego chcieli. I przede wszystkim taka karta, gdzie będziecie chcieli sięgać po więcej. Sięgam gwiazd, chcę więcej, chcę czuć się spełniona, więc być może właśnie luty u panien właśnie taki będzie, tak jak tutaj przed chwileczką powiedziałam. Sprawdźmy, co u wag. Kochani, tutaj jeżeli chodzi o kwestię wagi, sytuacja przedstawia się tak, że wagi będą cierpliwie za czymś czekać, aż coś zacznie wzrastać. To jest taka sytuacja, w której ktoś mówi, może inaczej, ktoś ob-, zaczyna obserwować, że coś zaczyna kiełkować, tak? Bo tutaj zwyczajnie, słuchajcie, nie ma sytuacji, w której ktoś dopiero coś sieje, tak? I ewentualnie mówi, o, zobaczymy, może coś z tego wyniknie. Tutaj mamy mężczyznę, który zauważył, że zaczyna coś na nowo rosnąć, coś zaczyna wzrastać, tak? Mamy tutaj fizycznie jakąś roślinkę, drzewko, które <clears throat> w wcześniejszym oczywiście czasie zostało zasiane i zwyczajnie po prostu lgnie, idzie do góry po to, żeby po prostu urosnąć, tak? I moi kochani, ja mam takie wrażenie, że co niektóre wagi dadzą sobie troszkę odrobinę czasu na to, żeby cierpliwie poczekać, co z tego wyniknie, co z tego będzie i ewidentnie będą skupiały się na tym, co tutaj ta roślinka, czy też no tutaj oczywiście ten związek wasz, który, w którym właśnie jesteście, jak będzie po prostu dojrzewał, jak będzie wzrastał. Kochani, z uwagi na to, że wyciągając kartę dla wagi, pociągnęła mi się druga, ja tak ją trzymam tu w locie, bo pociągnęły mi się dwie, dokładam do tego dwójkę monet. A dwójka monet to jest taka karta, w której być może ktoś cierpliwie obserwuje tak naprawdę albo czeka za jakimiś pewnymi sprawami, bo ma do podjęcia również jakieś decyzje, tak? Jest w takim stanie, w którym w tym momencie jakby obserwuje dwie jakby as-, dwa aspekty i on wie o tym, że być może trzeba tutaj zwyczajnie dokonać wyboru. I to jest taka sytuacja, że ja wiem, że ten wybór musi zostać dokonany i w tej chwili daję sobie odrobinę czasu na to, żeby zobaczyć, co tutaj, że tak powiem, wykiełkuje, tak? Jakie, powiedzmy, pomysły do głowy mi przyjdą, żeby wybrać właściwie. Bo na chwilę obecną większość wag może po prostu żyć w takim stanie, powiedziałabym, mógł, mogło żyć w takim stanie utrzymywania równocześnie pewnych spraw, albo nawet, słuchajcie, i dwóch jakichś, nawet, no słuchajcie, kobiet czy mężczyzn, tak? Bo to też czasami tak jest, że chciałbym po prostu jakby mieć jedno i drugie, tak? Czyli mieć ciastko i zjeść ciastko i jednocześnie, kurczę, trzymać jedno i drugie. I przychodzi taki czas, w którym ktoś wzrasta, wzrasta do tego, że czas pewne decyzje podjąć, więc miesiąc luty będzie obfitował w to, że ta osoba dojrzewa do podjęcia decyzji. O, tak bym to ujęła. Co u skorpionów? Miesiąc luty skorpiony. Słuchajcie, no u Was niestety troszeczkę takie znudzenie i marazm. Za, za specjalnie nic nie będzie się działo, czyli nie będzie takich jakichś euforii, wyskoków, y, uczuć y, nie wiadomo jakich, bo to jest taka karta znudzenia. No kurczę, no nic się nie dzieje, no pff, taka lipa trochę, tak? I my tutaj po prostu, no skorpiony mogą zwyczajnie siedzieć i mówić sobie, no ten związek to już taki marazm, nic się nie dzieje, nic mnie nie zaskakuje, nic mnie nie cieszy. Możecie po prostu czuć nudę, e, taką powiedziałabym pff, rutynę e, związkową. Kochani, starajmy się coś z tym zrobić, coś z tym zmienić, być może zrobić jakiś ruch, który będzie całkowicie odmienny od tego, co do tej pory pomiędzy Wami było, bo faktycznie jest to taki stan, w którym za specjalnie nic Was nie będzie cieszyło. Może to też być taki okres lutowy, w którym będziecie w takim, wiecie, no takim kurczę jak niedźwiedzie, tak, uśpieni po prostu, bo zima za oknem, no to teoretycznie co tam mi się będzie chciało, też nie będę tutaj latał z gołym tyłkiem po, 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 nie wiem, po podwórku, kurna, czy odstawiał jakiekolwiek cyrki, bo zwyczajnie mi się nie chce, tak, nie mam energii do tego. No i po prostu skorpiony mogą być w takiej fazie, powiedziałabym, właśnie takiej rutyny, nudy, wynudzenia, braku ochoty do uśmiechu, tak, ale nie spowodowanej być może faktycznie sytuacją pomiędzy Wami, aczkolwiek może tak być, ale po prostu ogólnie, tak, że zwyczajnie nie chce mi się za specjalnie cieszyć z czegokolwiek, bo takie to jest słabe, tak? Nie będzie chciał, że tak powiem, tutaj euforycznie podchodzić do czegokolwiek. No to zobaczmy wobec tego strzelce. Kochani, strzelec od czegoś odchodzi. Hmm, tutaj mogą być jakieś takie sytuacje, że no nie chcę powiedzieć, że być może w lutym będziecie odchodzić ktoś od kogoś, aczkolwiek może tak być, że ktoś po prostu powie pieprznie drzwiami i powie mam dość. I zwyczajnie po prostu zawinie się i pójdzie, bo stwierdzi, że no okej, sytuacja tu jest jaka jest, mamy to co mamy, ale to przestaje mi to wystarczać, tak? To jest taka opcja, w której ktoś może myśleć albo robić taką sytuację, w której no jakby to powiedzieć, no coś jest nie halo, tak? I zwyczajnie po prostu ktoś ma ochotę pójść po coś więcej, bo to, co jest, jest słabe, niewystarczające, nie dające uradowania, ucieszenia, spełnienia. I ktoś mówi, chcę czegoś więcej, kurczę, nie chcę tak żyć, chcę po prostu czuć większą euforię, większą radość, większą przynależność, nie wiem, większe zbliżenia, cokolwiek. I zwyczajnie będzie chciał się odwrócić plecami od tego, co jest i pójść po coś więcej dla siebie. Więc to jest taka karta odchodzenia od czegoś i pójścia po więcej, tak? Być może no co niektórzy z Was będą po prostu zwyczajnie chcieli skończyć jakieś pewne procesy pomiędzy sobą, tak? I zwyczajnie po prostu te drzwi polecą, pach i do widzenia, idę sobie gdzieś tam w przestrzeń. To jest również, słuchajcie, karta, że co niektóre strzelce będą chciały po coś wrócić. I bo to jest taka karta, słuchajcie, która mówi odchodzę od czegoś, idę po więcej, ale czasami ktoś, kto odszedł, będzie chciał wrócić, więc strzelce co niektóre być może będą próbowały wrócić do czegoś, od czego powiedzmy fizycznie już tam gdzieś kiedyś coś się pokończyło, poodchodziło, więc być może to jest taki właśnie czas dla strzelców, w którym strzelce co niektóre będą chciały odejść. Dorzucę Wam kartę, bo to jest taka, mówię, trochę dwuznaczna karta, dwuznacznie się można czytać. Mm. I powiem Wam tak, mętlik emocjonalny, bardzo bym powiedziała dużo takich różnego rodzaju opcji, koncepcji, które mogą Was nawiedzać w miesiącu lutym, drogie strzelce, które będą pokazywać tak naprawdę, że Wy nie wiecie, co wybrać i co robić. Tutaj mamy, słuchajcie, człowieka, który ma podwracane kubki do góry nogami i on mówi, kurczę, ten jest fajny, tamten jest fajny, który mam odkryć, co mam robić, czy tego się szarpać, tamtego, siamtego. Ja myślę, że Wy w takim emocjonalnym, roz, roz, takiej ro, emocjonalnej rozpierdusze to już byliście, tak? Bo pamiętajmy, że to jest druga karta, to jest karta dołożona i ta emocjonalna rozpierducha była i Wy już teraz poprzez pewne scenariusze, które poukładaliście sobie w głowie wcześniej, ten emocjonalny taki rozgardiaż, który gdzieś u Was był, podejmujecie decyzję o tym, żeby ruszyć mimo wszystko gdzieś do przodu, tak? Po dziewiąty, po dziesiąty kielich, bo to jest ósemka kielichowa, Wy chcecie dziewiątej i dziesiątej pozycji. Być może co niektórzy z Was stwierdzają po tym mętliku, który był, po tej szarpaninie, po tym proszeniu się czasami o coś, to, żeby po prostu zamknąć drzwi i pójść przed siebie, pójść dalej, powiedzieć nie, kurde, dosyć, ja się nie będę prosić po prostu jak pies o coś, bo ja chcę czegoś więcej od życia. Więc być może co niektórzy będą pewne procesy w lutym zamykać i będą chciały pójść po więcej. Tak to troszeczkę czytam, przynajmniej tutaj dla strzelca. A, dobra. No to zobaczmy sobie teraz koziorożca. A koziorożec, słuchajcie, twarde decyzje. Mamy cesarza, a więc kartę, która bardzo mówi o pewnych zasadach moralności, konkretności, niedostępności, kochani. E, może to być również karta waszego własnego męża, partnera, który tutaj jest z wami, no tutaj partnerem stałym przede wszystkim, bo tutaj nie mówię o jakichś takich związkach typu tam ble, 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 jakieś tam, wiecie, <clears throat> luźne związki. E, bo cesarz to jest konkret, to jest ktoś twardy, stanowczy i, że tak powiem, będzie odgrywał jakiś prym w miesiącu lutym i na niego trzeba będzie skupiać się i zwracać uwagę.
Ale to też jest, słuchajcie, karta podejmowania pewnego rodzaju decyzji stałych, konkretnych, globalnych, troszeczkę gwiazdorzenia pod kątem takim, że tu wszystko ode mnie jest zależne, więc być, ktoś, być może któryś z Was w tej pozycji tutaj Wy, albo być może Wasz partner, partnerka wiedzą o tym, że to od Was, od nich wszystko zależy, tak? <clears throat> No i tutaj też tym samym będą troszeczkę zadzierać nosa, będą czuć bardzo mocną pozycję przy Was, albo to Wy przy nich. No i ten właśnie miesiąc luty może obfitować w jakieś takie, bym powiedziała, opcje, w której czujecie bardzo się mocni, bardzo mocni, bardzo tacy ustabilizowani, macie twardy grunt pod nogami, macie pewność, że nic się nie rozchrzani, nie rozpieprzy i że to od Was jest wszystko zależne. Tak jakbyście się troszeczkę ugruntowały w tym, że to Wy jesteście tutaj, powiedzmy, ci najbardziej istotni w tej relacji, tak? I być może, jeżeli to nie chodzi o kwestię Waszych samopoczuć, może tutaj chodzić o podjęcie pewnych jakichś kluczowych, naprawdę bardzo ważnych decyzji, więc być może miesiąc luty u koziorożców będzie w takie decyzje tutaj obfitował. No to co u wodników? Słuchajcie, wodnik, powrót do tego, co było, nostalgia, wspomnienia. Mogą Was nawiedzać tego typu rzeczy, że będziecie po prostu bardzo mocno bujać w obłokach, będziecie gdzieś przenosić się myślami do fajnych rzeczy, które miały miejsce wcześniej, czyli takie troszeczkę, powiedziałabym, wspominki, które oczywiście mogą zakończyć się łezką w oku, mogą po prostu wywołać uśmiech na Waszych twarzach, ale jednocześnie właśnie bardzo mocno pokazywać właśnie ten taki stan, w którym będziecie po prostu wspominać. Być może co niektórzy z Was powyciągają zdjęcia, będą wspólnie z partnerem na przykład przypominać sobie, słuchaj, a pamiętasz to, pamiętasz tamto, tak? Więc możecie żyć w takim właśnie troszeczkę stanie, który będzie, mm, który będzie bardzo mocno pokazywał właśnie Wasze wspomnienia dotyczące czegoś, co już miało miejsce po prostu zwyczajnie wcześniej. Również, kochani, powroty pewnych osób z przeszłości, więc ci z Was, którzy są załóżmy singlami, ktoś od Was odszedł kiedyś, to być może to co, niektórych, co, co do niektórych wodników będą wracały osoby z przeszłości po to, żeby się pojawić, pokazać, pogadać, wrócić, różnie to może być. Albo Wy będziecie chcieli odezwać się do takich ludzi, tak? Więc to też miejmy na uwadze, że te powroty mogą pójść albo ze strony kogoś, albo z Waszej, ale w każdym razie co niektóre takie powroty osób, co niektórych mogą być. Również relacji karmicznych, bo to jest karta karmiczna. No a co u ryb? A u ryb, kochani, zmierzenie się z prawdą. Kochani, no jest to karta sprawiedliwości mówiąca bardzo mocno w takiej sytuacji, że ryby jakby przejrzały troszeczkę na oczy, jakby troszeczkę zobaczyły pewne sprawy jak należy, tak? Nazwę to tak, bo to jest taka karta, w której po prostu my zmierzamy się z prawdą, którą widzimy, my przejrzeliśmy na oczy, my w pewien sposób musimy oszacować teraz, co jest dla nas dobre, a co złe. Co niektóre ryby mogą rzucić na szale wagi plusy i minusy danych relacji, plusy i minusy pewnych zachowań w tej relacji i zwyczajnie będą te, w tym momencie jakby zastanawiały się, co jest lepsze, a co gorsze, albo też tudzież co mają z daną sprawą zrobić, bo to jest również karta decyzyjności.
Słuchaj, co niektórzy może być taka opcja, w której po prostu będą rozważali jakieś nawet, słuchajcie, rozwody, bo powiem to, bo niestety Karta Sprawiedliwości również mówi o sytuacji, powiedzmy, rozwodów stricte urzędowych, tak? I tutaj z tym, z tym, z tym jakby tematem też tutaj musimy bardzo mocno tutaj, no, się zmierzyć czasami, co niektóre ryby oczywiście, czy jakieś sprawy urzędowe pomiędzy Wami, które musicie porozstrzygać. Ale w dużej mierze taka karta, nie wiem, wyrzucenia kawy na ławę. Być może co niektórzy z Was będą chcieli bardzo poważnie porozmawiać ze swoimi partnerami, ale na takie tematy, żeby wyrzucić tak naprawdę wszystko to, co nas boli i przedyskutować zgodnie z prawdą to, o czym w danym momencie każdy z Was myśli. Kochani, z mojej strony jest to wszystko. Ja Wam życzę cudownej środy, bo dzisiaj mamy bodajże środę. I słuchajcie, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia no niebawem. Postaram się tutaj dla Was coś fajnego jeszcze podziałać, porobić. Buziaki.